W tym roku na konkurs Grudziądz Foto napłynęło niespełna trzysta zdjęć, także myślę, że jury będzie miało z czego wybierać. Jeżeli chodzi o kategorię, to myślę, że tutaj to jest taka um, płynna sprawa, ponieważ ciężko jest chyba włożyć w odpowiednią kategorię. Myślę, że tym mianownikiem, który łączy, to jest Grudziądz i to, co działo się w zeszłym roku w naszym mieście, wydarzenia kulturalne, ale myślę, że oglądając tę pracę, że tak naprawdę fotografujący w znacznej mierze postawili na architekturę, na detal architektoniczny, na, na rzeźbę i na pejzaż grudziądzki, także to dominuje. W tym roku mogę też powiedzieć, że myślę, że brakuje fotografii, które są dokumentacją wydarzeń sportowych, a takich było dużo w naszym mieście, wydarzeń też takich masowych, kulturalnych, ale myślę, że przyszły rok pokaże, że, że ta kategoria jakoś się też, też ruszy. Kategoria wiekowa jest bardzo rozszerzona, to znaczy najmłodszy uczestnik, który opisał swoje prace, ma dziewięć lat. Natomiast wiem, że są osoby też po siedemdziesiątce, które złożyły pracę na ten konkurs.
Po przejrzeniu wszystkich tutaj wystawionych zdjęć jest kilka takich, które wpadły mi w oko. Mhm. One po prostu się jakoś wyróżniają z, z tej całej masy zdjęć. Albo ciekawą sytuacją, albo ciekawą techniką, albo po prostu się wyróżniają. Czekam na swego rodzaju innowacje, czekam na albo miejsca, których jeszcze nie widziałem, albo miejsca, które już widziałem sfotografowane inaczej, a może właśnie inną techniką. Tego troszeczkę brakuje, że mało ludzi sięga do technik tradycyjnych, do fotografii analogowej, tylko w zasadzie fotografia cyfrowa tutaj rządzi, tak mi się wydaje.
No to dobra.
Oglądając zdjęcia, trafiłem na jedno. To był akurat pożar jakiegoś samochodu. Przy tej sytuacji na zdjęciu mnóstwo osób stoi z telefonami komórkowymi. Ale zdjęć z telefonów komórkowych tych, tego, tej sytuacji tutaj nie zobaczymy. Szkoda, bo właśnie telefon komórkowy powinien być tym, tym aparatem, który mamy przy sobie i robimy zdjęcia chwili. Dzieje się coś, wyciągamy, strykamy, można zgłosić na konkurs. Tego brakuje.
Ja tradycyjnie, i to z uporem maniaka powtarzam co roku, <clears throat> szczególnie zwracam uwagę na walory artystyczne tego zdjęcia.
Bardzo mnie cieszy, że w tegorocznej edycji Grudziądz Foto rzeczywiście wpłynęło sporo prac czarno-białych. <clears throat> I tutaj nie będę odkrywczy, powiem, że jest to trend, nie tylko w Grudziądzu, nie tylko w Polsce, ale i trend światowy. Ludziom przejadł już się kolor. Już nikt, już większość osób, które chce coś więcej od fotografii niż, nie wiem, pstrykać zdjęcia u cioci na imieninach, chce operować światłem, cieniem, chce bawić się. No właściwie po to powstała fotografia, tak? Kolory zostawmy malarzom.
Jury przyzna nagrody w czterech kategoriach. Będzie też nagroda główna, nagroda Grand Prix w wysokości tysiąca pięciuset złotych, tak jak zawsze zresztą. Będą nagrody rzeczowe, nagrody też pieniężne i jeżeli chodzi o kategorię, to będzie to fotografia reportażowa, artystyczna, najlepszy debiut i najlepsze zdjęcie wykonane telefonem komórkowym. A na wystawę zapraszam już dzisiaj, ponieważ wystawa odbędzie się wyjątkowo w Centrum Kultury Teatr, tutaj w budynku teatru, trzynastego czerwca o godzinie osiemnastej. Zapraszam serdecznie.
Konkurs Grudziądz Foto odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Grudziądza Roberta Malinowskiego, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego Piotra Całbeckiego oraz posła Europarlamentu Janusza Zemke, który podobnie jak w latach poprzednich ufundował nagrodę wyjazd do Brukseli.